Cześć, dzisiaj jeden z moich ulubionych tematów, suplementy diety. Prędzej czy później każdy zadaje to pytanie, a co mam kupić? Jakie białko, L-karnitynę, coś tam jeszcze, tak? Więc sobie krótko omówimy dzisiaj kwestię suplementacji w przypadku odchudzania. Na pierwszy ogień oczywiście spalacze. I teraz przedstawię Ci dwa podejścia, jeżeli chodzi o spalacze tłuszczu. Podejście wygodne i takie, które ludzie lubią, i podejście prawdziwe. Podejście numer jeden jest takie, że kupujesz, sprawdzasz i wiesz. I ja nie będę Cię przekonywał na siłę. Natomiast podejście prawdziwe jest takie, że suplementy diety pod tytułem spalacze tłuszczu nigdy nie działają tak, jak przedstawiają to producenci tych suplementów. To jest po pierwsze. Po drugie, suplementy diety pod tytułem spalacze działają tylko przy dopiętej diecie. Numer trzy, tego typu suplementy, nawet jeżeli się używa, ogólnie spoko. To nie jest tak, że ja mówię, żeby nie używać, ale powinno się ich używać dopiero pod koniec procesu odchudzania czy pod koniec redukcji. Dlatego, że do tych suplementów organizm także się przyzwyczaja i ich działanie słabnie. Więc nie ma sensu ładować ich na samym początku, kiedy tak naprawdę powinna działać sama dieta, tylko opłaca się je zostawić na koniec, kiedy już układ hormonalny się przystosował do diety i zaczyna coraz gorzej wychodzić odchudzanie, wtedy dopiero dowalić organizmowi jakiś wspomagacz w postaci suplementu. Ok? Czyli podsumowując, jeżeli chcesz, kup. Jeżeli natomiast chcesz posłuchać mnie, bo mi na przykład zaufałeś, to ja proponuję suplementy zostawić na sam koniec redukcji bądź też odchudzania. Ok. Muszę się podrapać w oko. Białko, czyli takie białko w proszku, tak, jako suplement. Plusy. Szybko się przygotowuje, bo wystarczy dolać wody albo mleka, wybełtać, można wypić. I bardzo fajnie smakuje. Niektóre białka naprawdę mają takie smaki wywalone w kosmos, że, że szok. Natomiast minusy. W takiej płynnej postaci bardzo krótko daje uczucie sytości, dlatego że tak naprawdę płyn przez Ciebie przelatuje i nie czujesz tych dostarczonych kalorii. Więc praktycznie ja proponuję wykorzystywać białko w ten sposób, że wykorzystywać je jako y, na przykład słodzik, y, jako słodki dodatek do deserów. Jeżeli na przykład masz zajawkę na to, żeby robić jakieś fit ciasta, fit desery i tak dalej, to białko będzie jak najbardziej ok, naprawdę fajne smaki można y, z tego wydobyć, y, więc do tego typu rzeczy. I W takich sytuacjach, kiedy naprawdę musisz coś na szybko zrobić do jedzenia, a, a nie masz po prostu innej opcji, ale wtedy proponuję to na przykład połączyć z czymś bardziej wartościowym, czyli na przykład zrobić sobie taką odżywkę na zasadzie miarka białka, banan, oczywiście wyliczony, tak żeby się w kaloriach zmieścić, i na przykład ser twarogowy. Zmiksować to w blenderze i można naprawdę fajnie się nasycić. Węglowodany podczas odchudzania, czyli wszystkie karbo i tego typu rzeczy, nie.